Marinette?
O, Adrien, co za przypadkowe spotkanie. Wyglądasz na smutnego. To dobrze. Znaczy niedobrze, smutno, że jesteś smutny, ale akurat wracam z zakupów i tak się składa, że mam przy sobie coś, co na pewno poprawi ci humor. Proszę. Prezent.
Ja... Dzięki. Jej, zawsze chciałem hodować chomika. Skąd wiedziałaś, że lubię to zwierzątko? Nikt nie zna mnie tak dobrze jak ty, Marinette.
Bo... Bo ja cię kocham, Adrien.
W takim razie na pewno wiesz, co jest moim największym marzeniem, mam rację?
A... Nie, co?
Kręciołek!
Co? Nie, to na wypadek, gdyby wrócił ten film, gdzie... O, gdzie... Nieważne. A! Zapomnijmy o tym prezencie.